Cześć wszystkim. Jest środa popołudnie. My już się żeśmy spakowali. Nie wiem, czy wszystko żeśmy zabrali, ale no się okaże. Największą część przygotowań zajęła nam przygotowanie papierów na podróż, bo trzeba mieć testy covidowe, trzeba mieć zaświadczenia szczepień, trzeba mieć zieloną kartę, trzeba mieć winiety na Węgry i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także cały spory segregator się tego uzbierał. No i zobaczymy, bierzemy to na żywioł i jak się uda, to, to będziemy pojutrze w Grecji siedzieli.
Dzień dobry.
Jest. No i tak oto wyruszyliśmy. Jest godzina czternasta piętnaście. My jesteśmy już na obwodnicy trójmiejskiej. Na obwodnicy jak zawsze Koras nas tutaj powstrzymuje dosyć mocno.
No uważaj.
No ale nie jest, nie jest najgorzej. Jesteśmy jeszcze cały czas, można powiedzieć, na czele peletonu. No niestety czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów. Jedziemy A jeden po wybojach. Nie wiem, czy to widać tutaj.
Zagrożenie czterysta metrów.
Ale, ale to, to miejsce należy omijać tak naprawdę, bo jedzie się tu bardzo powoli. Kupę samochodów, niepotrzebne nerwy i tak dalej. Jeszcze mamy przed sobą trzydzieści sześć kilometrów tych robót po takiej bardzo nierównej nawierzchni. Tak oto przejeżdżamy granicę polsko-czeską. Pierwsza granica dzisiaj. Z małym opóźnieniem uda-, udało nam się tutaj dotrzeć, pomyliliśmy drogi. No ale dotarliśmy. Przejeżdżamy przez polski Cieszyn. Przejechaliśmy już polską część granicy, zapraszam do czeskiej granicy. O, tutaj mamy znak granica państwa, tak? No i zaraz zobaczymy, jak wyglądają obecnie obostrzenia.
Za pięćset metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
Jesteśmy już w Czechach w tej chwili. Pierwszy zjazd, tak? No i przekroczyliśmy pierwszą granicę. Jedziemy teraz w kierunku Słowacji.
Kolejna granica. Jesteśmy w tej chwili w Słowacji. Tak. Przejechaliśmy przez Słowację. Na Słowację. Granica wyglądała identycznie jak granica z Polską. W zasadzie zaskoczyła mnie granica. Nic poza tym. Nikt nas nie kontrolował, nikt nie sprawdzał. Jedziemy dalej w kierunku na Węgry w tej chwili. Jest godzina trzecia dwadzieścia. To już jest ile? trzynaście godzin jak jedziemy. I jest, przejechaliśmy już w zasadzie Słowację. Dojeżdżamy do miejscowości Sachy, do granicy słowacko-węgierskiej. Zobaczymy, jak będą wyglądały kontrole na granicy węgierskiej w tej chwili. Powolutku. Na razie spokój z tego, co widzę. Czekajcie, tu pewnie będzie
Tu masz.
policja stoi. Nie, nie, oni nas nie...
A masz czerwone?
Co? Nie, nie, tam jest czerwona. Jedziemy. No i przejechaliśmy granicę, jesteśmy na Węgrzech w tej chwili. Poranek na Węgrzech. Jedziemy, jedziemy. Agatka tutaj w skupieniu prowadzi, bo mnie tutaj zaczął dopadać spowalniacz. Mnóstwo tirów. Jest godzina szósta dziesięć i mamy pięćdziesiąt kilometrów do granicy z Serbią. W miarę dobrze się jedzie, Agata, jak uważasz, co?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze? Tak. Dojeżdżamy do granicy. Będziemy przejeżdżać tutaj. Tiry już stoją w kolejce.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Prawo. Tak. <clears throat> I tak oto stoimy na tej granicy serbskiej już drugą godzinę. Tu jest po prostu wolna Amerykanka. Wjeżdżają z każdej możliwej strony, zabierają każde miejsce, spychają. Nie ma na to miejsca jakby metody, nie? Trzeba tu swoje odstać. Nie wiem, jaka jest alternatywa na to.
No to jesteśmy w Serbii. Co powiesz, kochanie?
Trzy godziny stania po to, żeby panienka zobaczyła paszporty, wbiła cztery pieczątki i powiedziała: jedźcie dalej. A dokąd jedziecie? Mówię jej, że do Grecji. To szerokiej drogi. I tyle. Trzy godziny. Dobra, jeszcze jedna uwaga. Jak ktoś będzie z was przejeżdżał przez to przejście graniczne, to drugi pas od lewej idzie najszybciej. Nie wbijajcie się ani na skrajny lewy, a tym bardziej z przyczepą na skrajny prawy, bo te skrajne prawe się kończą szybko, a skrajny lewy idzie najwolniej. Także polecam e, drugi od lewej pas.
No, a tak wygląda Serbia. Słoneczne. Pięknie zrobiła nam się godzina prawie dziesiąta, tak?
Dziesiąta, tak, dziesiąta.
Dziesiąta. Byliśmy tutaj szósta pięćdziesiąt, jest dziesiąta. Ruszamy dalej. Mieliśmy plan dojechać dzisiaj do Grecji, ale nie wiem, czy nam się to uda. Chyba jednak postój w Macedonii.
No i jedziemy coraz dalej. Za chwilę dojedziemy do Belgradu. Która jest godzina, Agatka?
dwunasta piętnaście.
dwunasta piętnaście, jesteśmy w Belgradzie.
No, autostrada jak zawsze. Słońce i jasna autostrada.
Sło- Słoneczko.
Nudna jak cholera. Piotruś poszedł spać po piętnastu kilometrach.
Tak.
O.
No i tu jest chyba jeden z najbardziej charakterystycznych punktów e, budynków Belgradu.
Tylko pamiętam, jak my koło niego przyjeżdżaliśmy dwa lata temu.
No.
Jest już nowa obwodnica e, Belgradu, ale my jakoś jedziemy tą starą miejscowością, starą drogą. Trzeba uważać, bo kierowcy nie są tutaj zbyt przyjaźnie nastawieni.
I tu jest ten przyja- przyjaźń polską. Znaczy...
Przyjaźń, o właśnie. Za jedno, za jedno, zobaczcie. Za jedno, co to jest za jedno? Nie?
Ta siedemnasta, dojeżdżamy do granicy Serbii z Macedonią.
No i zobaczymy sobie.
No, zobaczymy, jak tutaj wygląda sytuacja. Podejrzewam, że za chwilę będziemy mieli kontrolę paszportową. Nie spodziewałbym się żadnych cudów covidowych.
Chyba, że nikogo nie ma.
Nikogo nie ma tutaj dzisiaj.
Jedź dalej prosto.
Dobra. No to cóż, podjeżdżamy, nie?
Dobra. Tam te flagi tak fajnie było widać.
Fajnie flagi.
No, z tyłu.
Czekaj. Właśnie wjechaliśmy do Macedonii Północnej. Wjazd zajął nam dwadzieścia siedem minut. Na granicy nic poza paszportami i dowodem rejestracyjnym samochodu nie było potrzebne.
Nie no, zielona karta.
No, zielona karta, o właśnie. Były potrzebne zielone karty, ubezpieczenie zarówno samochodu, jak i przyczepy było sprawdzone. Także jedziemy dalej teraz. Następna granica przed nami to już ta finalna Macedonia, Grecja.
Granicy macedońsko-greckiej jest godzina która?
dwudziesta pierwsza dwadzieścia sześć.
dwudziesta pierwsza dwadzieścia sześć. Przygotowujemy się do przejścia.
Nie wiem, czy tu ktoś jest.
Tam jest coś.
No dobra, to wjechaliśmy do Grecji. Na greckiej granicy sprawdzano nam zarówno certyfikaty P C R dla dzieci, jak i nasze certyfikaty szczepień. Sprawdzano paszporty. Wszystko bardzo skrupulatnie i dokładnie. Także powiem tak, nie ma lipy.
Ale tego, co wydrukowałeś, Destination, nie,
Personal location form nie sprawdzono nam. Pytano nas tylko, gdzie jedziemy, na jaki kemping. Także jesteśmy w Grecji. Ahoj przygodo!